I niech na grobie mym nigdy już nie płacze.
Masz tu za swe trudy.
Jakie tam trudy, panie, sprawia mi przyjemność śpiewanie.
Zapłacę ci więc za przyjemność.
I racja, za przyjemność prędzej czy później trzeba zapłacić.
Pozwól teraz, że się z tobą pożegnam.
O, w takim razie niech Bóg melancholii macie w swojej opiece. Ach, takich ludzi o takiej stałości uczuć jak ty, to wysyłałbym na morze. W każdym możliwym interesie i w każdym możliwym kierunku. Bo taki ktoś to zawsze coś osiągnie, nawet gdyby nigdzie nie doszedł. Kłaniam się. No.
Zostawcie nas dwóch samych. Ty. Raz jeszcze idź do okrutnej pani mego serca. Mów, że uczucie moje szlachetniejsze od innych. Za nic ma rozległe włości, że wszystko, czym ją fortuna obdarza, cenię mniej nawet niż sama fortuna. Że to, co pociąga moją duszę, jest raczej natury darem. Ten cud, klejnot nad klejnotami. Uroda mej pani.
Lecz jeśli kochać cię nie może.
Takich słów nie chcę słyszeć.
Ale je usłyszysz. Załóżmy, że jest. Może jest istotnie. Pani, co z braku twojej wzajemności cierpi podobnie jak ty przez Oliwię. Mówisz, że jej nie możesz pokochać, co jeśli nie chce takiej odpowiedzi?
Nie ma kobiety, której pierś wytrzyma młoty miłości walące w mym sercu. Nie, serca kobiet tyle nie pomieszczą. Ich miłość jest czymś takim jak apetyt, to rzecz nie trzewi, ale podniebienia, któremu łatwo o przesyt i wstręt. Za to moja miłość, żarłoczna jak morze, tyleż co ono wchłonie. Nie porównuj tego, co może czuć do mnie kobieta, z moją miłością do Oliwii.
Dobrze, wiem jednak.
Cóż wiesz?
Wiem aż nazbyt dobrze, jak może kochać mężczyznę kobieta. Kobiece serce stać na równie szczerą pasję jak nasze. Mój ojciec miał córkę, która kochała się w kimś tak żarliwie jak ja. Bym może, gdybym był kobietą, kochał się w tobie.
Streścij te